<clears throat> Czwartek. No więc czwartek. Więc jeśli chodzi o czwartek, to sytuacja jest dosyć mocno rozwojowa. Aczkolwiek prawdopodobnie zachód, północny zachód, południowy zachód, centrum, w sensie linia Wrocław, Bydgoszcz, Gdańsk, czy tam Poznań, Gdańsk, prawdopodobnie dostanie burzę. Aczkolwiek dopiero jutro będę mógł w stanie powiedzieć cokolwiek na temat czwartku, bo to jest po prostu totalna loteria. Zapraszam do subskrybowania. Również zapraszam do nabijania wyświetleń, oglądania filmów. Co do planów na sezon. Prawdopodobnie, jeśli prognozy nadal będą mówiły, że w czwartek ma być burza i w czwartek rano będzie prognoza, że będzie na przykład RK albo jedynka nad nami, no to prawdopodobnie wyruszę na łowy na zachód. Planuję w tym tygodniu, znaczy planuję w czwartek na tą chwilę 18, 18:15 jeszcze zjeść kolację wyjątkowo szybciej, bo jak pójdę na łowy, to prawdopodobnie wrócę z nich około godziny 21:30, chyba że burza mnie dogoni, to zacznę spierdzielać. Aczkolwiek to jest totalna po prostu loteria. Jak dobijecie 120, 140 subskrypcji, to mogę, że tak powiem, no to mogę opowiedzieć, dlaczego pogoda, dlaczego zainteresowanie, skąd zainteresowanie łowcami burz, dlaczego łowię burze i takie tam. Do zobaczenia.